Nawiedzony metal ze złomu to dziwny przypadek. Jest on, jak i nie jest jednocześnie unusualem. Ponieważ wszystko zależy od tego, co uznajemy za czynnik wyróżniający unusuale. Posiadanie jakości nietypowy okaz, czy ich efekty cząsteczkowe. Ten darmowy przedmiot, mimo posiadania wspomnianej jakości, nie ma żadnego efektu cząsteczkowego. Wykonując osiągnięcie, ale urwał, otrzymamy wspomniany metal. By wykonać to osiągnięcie, musimy zadać obrażenia bezkonnemu bezgłowemu jeźdźcowi bronią białą tuż przed jego śmiercią. Wiecie, jak się zaczyna trząść. Można ten metal wraz z dwoma refami i czerepołamaczem Szkota wykorzystać do wytworzenia ścinacza głów bezkonnego bezgłowego jeźdźca, który jest unusual... Stop! Cofnijmy się lekko w czasie. Okej. Zastąpmy nawiedzony metal ścinaczem głów i ścinacz głów bezkonnego bezgłowego jeźdźca to dziwny przypadek. Jest on, jak i nie jest jednocześnie unusual... Wiecie, o co chodzi. Znowu znajdujemy się w sytuacji, w której nasz przedmiot jest unusualem. Ale jednak tylko z nazwy, bo brakuje mu kluczowego czynnika wyróżniającego te przedmioty. Efektu cząsteczkowego. Zresztą sam przedmiot nie jest jakiś super. Jest on po prostu reskinem czerepo... E, wyszczerbca. Tak, wyszczerbca. Jakby pewien kij golfowy już nie był wystarczającą ilością reskinów. Powiedzcie mi, jaki to ma sens? Używamy czerepołamacza i dostajemy wyszczerbiec. O co tu chodzi? I ma on jednak jakiś sens. Tylko trzeba się zgłębić w opisy przedmiotów. Opis metalu jest taki. Jest to metal ze złomu, zabrany bezkonnemu bezgłowemu jeźdźcowi. Szepcze boleśnie. Głowy! A to pora, przeklęty przez mroczne dusze, podobne do tych, które tkwią w wyszczerbcu. Łącząc to z nazwą wspomnianego metalu, wszystko nabiera sens. Dusze mieszkające w metalu przeniknęły czerepołamacz i, jak to często bywa w przypadku przeklętych przedmiotów, w popkulturze opętują użytkownika i zmuszają go do wykonywania konkretnych czynności, tutaj zbierania głów. Jednak to wszystko teoria. Growa teoria, nie mająca żadnego oficjalnego pokrycia w słowach deweloperów ani w fabule gry. Muszę przyznać, spociłem się delikatnie. Okej, chyba trochę odjechaliśmy od tematu. O czym to mówiliśmy? A, no tak, e, nawiedzony metal ze złomu. Bo topór to nie jedyne, co możemy z niego wytworzyć. Możemy wytworzyć z niego jedną z trzech czapek. Jednak żadna nie będzie unusualem. Żadna nie jest jakoś specjalnie dobra. Więc jaki sens mają te czapki? Jakie to czapki? Mrowiące członki czacha. Przeszywająca mrozem czacha i skręcająca kiszki czacha. Ot typowe czaszki z rogami udające mrożącą krew w żyłach czachę, która była jednym z dwóch oryginalnych czapek, jakie można było wytworzyć w dwa tysiące dziesiątym roku z tego właśnie metalu. Oczywiście wiadomo, lepszy jest przedmiot, który ma trzy style, a nie jeden, zwłaszcza jak te style to są nasze trzy wcześniej wspomniane czapki. Drugą było Juju Voodoo. Nie mylić Juju Voodoo skromny powrót. Jednak żadnej z tych czapek nie możemy już wytworzyć, dlatego są dość rzadkie. A te obecne trzy czaszki nie rekompensują tych dwóch fajnych czapek, które kiedyś były dostępne. A sam nawiedzony metal ze złomu jest za osiągnięcie, więc możemy mieć tylko jedną z czaszek lub topór. Ja i większość społeczności raczej wolimy wybrać broń. Może dlatego, że to unusual Schrödingera. Może wybór broni to po prostu odzywające się w nas free-to-playowe nawyki.
A ty? Uważasz nawiedzony metal i ścinacz głów za unusuale? Wypowiedz się w komentarzu. Przypominam też o subskrybowaniu kanału, a sześćdziesiąt jeden procent z was nadal go nie subskrybuje. W opisie znajdziecie linki do serwera Discord i innych ciekawych miejsc jak moja grupa Steam czy Twitch. No co, ja byłem Kelesch. Żegnam się z wami. Hejka!